Piękna pogoda, co? W tym roku znowu będzie upalne lato. Tak mówią. A mój brat pana zna. Mówi, że pan jesteś równy gość. Honorowy. Na taksówce jeździ, mój brat. Mówi, że pan mu ostatnio zażygałeś całą taryfę. Trochę na mycie pan dałeś. Honorowo. O, chwilunia. Pan sobie usiądziesz tu chwileczkę na ławeczce. Zaraz jakiegoś guza sobie pan nabijesz, ludzie zaczną gadać, że pan się w bójki wdaje. Przecież oboje wiemy, że to nieprawda. Na co to nam?
Nam.
Skoczę po kwaśne mleko albo po kwas ogórkowy, zaraz pan będziesz jak nowy. Tego gówna i tak teraz nie naprawię, to fachowca trzeba wziąć. Moment.
Młody człowieku, może napiłbyś się dobrej, pożywnej, schłodzonej wódeczki?